Wówczas Piłat zabrał Jezusa i kazał go ubiczować. Po premierze filmu Pasja ludzie zapytani o wrażenia, odczucia mówili, że jedną z najstraszniejszych scen, które widzieli, była scena biczowania. Tego, w jaki sposób wyglądało ciało Chrystusa. Na pewno i nie jeden z nas zakrywał oczy przed tym obrazem. Tak bardzo straszny był to widok. Również strasznym widokiem jest grzech, za który cierpiał Jezus, a o którym mówiła święta siostra Faustyna, bo to właśnie dla niej podczas jednej z nocnych adoracji Jezus objawił, za jakie grzechy cierpiał podczas biczowania. Cierpiał On za grzechy nieczystości, które człowiek popełniał. Dlatego, kiedy modlimy się podczas tej tajemnicy, rozważamy ją, prośmy Boga o mocne serce dla siebie i dla innych, aby, abyśmy mogli wytrwać w czystości, aby nasze myśli, spojrzenia, pragnienia były mocne i czyste. Prośmy również za tych, którzy nie widzą nic w tym złego, którzy są powodem zgorszenia dla innych, którzy są powodem, aby inni mogli grzeszyć nieczystością. Wraz z Maryją, rozważając tą tajemnicę, prośmy dobrego Boga o tą łaskę.